A jak przyjmować narinę, kiedy dziecko jest praktycznie zdrowe, a ma tylko infekcję gardła, dróg oddechowych lub inną? Podawać narinę bez ograniczeń, ale tylko w przypadku, kiedy dziecko nie ma patogennej mikroflory jelitowej. Bo jak mówiłam, narinę jest łakociem dla niej. Dopiero jak wyczyścimy jelita od patogenów, pasożytów, to wtedy podajemy narinę. No, e, Zrozumiałem no, już, jak oczyścić organizm z pasożytów, a jak zbadać mikroflorę podobną. U nas w laboratorium podczas badania kału robi się posiew mikroflory na patogeny. Jeżeli jest to helikobakter pyreoli lub staphylococcus ureus lub steptococcus, to od razu wyznaczamy, jaki lek zwalczy te bakterie i jego podajemy. Podajemy od 3 do 7 dni, w zależności od wirusa i preparatu. Posiadamy bardzo skuteczne fagi rosyjskiej produkcji. One nie mają żadnych skutków ubocznych. Bardzo lubię pracować z tymi preparatami, a tak w ogóle bardzo lubię podawać te leki, które nie mają skutków ubocznych. Wtedy mogą spać spokojnie. To jest nasza stara rosyjska zasada lub metoda leczenia. On nie ma żadnych przeciwpośrednich, żadnych obiektów, żadnych obiektów. To absolutnie czyste preparaty. Очень люблю ими работать. Я вообще люблю работать с препаратами, которые не имеют противопоказаний. Хорошо. Очень хорошо. Спокойно спишь. Да, людей, да. Спокойно, спокойно спишь. спишь, даешь лекарство, больное там вылечивается, ты спокойно спишь. Ну no, это наша старая русская еще методика. Европа его использует. У не вас есть... У вас есть врачи, которые используют твою методологию? Я Всем объясняю, всем рассказываю. А ты рассказываешь. Я ездишь... Я рассказываю о ней всем. И врачи е ⁇ м Uważam, że powiodło mi się w życiu. Pracowałam tutaj, w naszym ośrodku, poznałam cały protokół działania, robiłam i uczestniczyłam w prezentacjach i ta działalność utwierdziła mnie w przekonaniu, że jest to dobra metoda leczenia. to po prostu w zawsze że to Potem pracowałam na aparacie przy wykonywaniu hydrokolonoterapii. Któregoś dnia, już po zakończeniu pracy, zobaczyłam fantastyczny materiał kołowy. Bakteria była opatulona błoną z grzyba. W tym miejscu pragnę podkreślić, że gdyby nie grzyby, to nie byłyby wynalezione antybiotyki. Grzyb ludzki posiada bardzo dużo substancji przeciwbakteryjnych, jest naturalnym antybiotykiem, ale jak się namnaża, jest go dużo, to robi się agresywny, wdziela toksyny i stan ogólny organizmu się pogarsza. Mogą nawet wystąpić choroby onkologiczne. Grzyb jest kiedy dużo, to daje swoje i idzie o to onkogeny. Сейчас уже вообще все склонны думать о том, что это грибок, это паразиты. Мы тоже так думаем. Ну а скажи еще одну речку. Как не знаем, я здоровый, думаю, что я здоровый. Proszę, odpowiedz mi. Ja czuję się dobrze. Nie wiem, czy mam jakieś patogeny. Wiem, że cztery razy w roku powinienem się zbadać na pasożyty i się oczyścić. Ale nie mam możliwości zbadania obecności flary patogenów. Czy mam brać narinę? Na początku macun, a potem narinę. Aha, a proszę brać na początku Matsum. On stworzy kwaśne środowisko w jelitach, a potem Narinę. A jak długo zażywać Matsum? Matsum można zażywać przez 20-30 dni. On stworzy dobre, kwaśne środowisko w jelitach, a następnie Narinę, które ma właściwości klejące przykleja się do ścianek błony śluzowej jelit, sam się tam namnaża i zaczyna działać. Dysbakteriozę jelitową nazywamy jeszcze dziurawym jelitem. Możemy porównać na błonek jelitowy do ręcznika. Nowy ręcznik ma dużo pętelek. Jednolitą, gładką strukturę. A stary jest przetarty. Jego struktura zanika, sypie się. Tak i nasze jelita. Jak stają się dziurawe, wtedy zaczynamy chorować na astmę oskrzylową. Zapalenie oskrzeli, łuszczycę, atopowe zapalenie skóry i inne choroby. A co to jest astma alergiczna? Astma to niedobór wapnia w organizmie i namnożenie się grzybów. Kiedy chory ma w pokoju pleśń, to jego stan się pogarsza, a jak tylko przeprowadzimy go do innego pokoju, czuje się lepiej. kogo Choroby i infekcje są wywoływane przez grzyby. U każdego jest to sprawa indywidualna. Organizm to system złożony. Jak przenika do niego jakaś infekcja, to w pierwszej kolejności grzyby ją zwalczają. Ale potem, jeżeli infekcja jest bardzo agresywna, grzyby się namnażają i rozpołzają po całych jelitach i organizmie. Wtedy organizm zaczyna szwankować. Nie daje rady. Nie, nie. Nutryki szyjcze. A jest A dlaczego choremu jest ciężko oddychać? Następują napięcia o No Był astma, da, Tam i Dlatego, że w oskrzelach jest naruszony prawidłowy proces oddychania. Powodem tego jest rozrost grzybów w jelitach, które swoimi toksynami przenikają do oskrzeli i zablokowują je. Musimy oczyścić jelita i proces choroby zanika. Wszystkie patogenne mikroby, grzyby są w jelitach. Musimy ich się pozbyć, oczyszczając jelita. Tak samo z autopowym zapaleniem skóry. Oczyszczamy jelita, podajemy narinę i chory zdrowieje. To nasze narina jest cudotwórcze, tylko jak mówiłam, trzeba nauczyć się go przyjmować mądrze, tak żeby przynosiło korzyść, a nie karmiło pasożyty i patogeny jelitowe. Ja bardzo lubię oglądać programy przyrodnicze. I proszę zauważyć, jeżeli wilk złapie jelonka, to zaczyna ucztem od jelit, pożera je w pierwszej kolejności, bo potrzebuje mikrobiomu dla podtrzymania swojego organizmu. dla wszystkich bardzo i Miecznikow w swoich pracach napisał. Jak ja bym nie miał jelit, to żyłbym 200 lat. Jego prace mają dużo korzystnej wiedzy, natomiast nie są propagowane i drukowane. On sam autor i nogę. Laktobakterie to jak gdyby nasi ochroniarze. Jeśli na skórze pojawiają się jakieś zmiany, wykwity, wysypki, to znaczy, że brakuje laktobakterii, które mają zbawienny wpływ na nasz organizm. Nasze bakterie lakto i coli, przy prawidłowym stosowaniu, podtrzymują prawidłową pracę organizmu. Zdrowy szczep Escherichia coli Nisse M17 naszej bakterii coli wypracowuje w organizmie 11 witamin z grupy B oraz kolicyny, które są silniejsze od antybiotyków. Potrzebujemy zdrowych jelit. Jeżeli dostarczamy organizmowi preparaty linę, to one same zabezpieczają warstwę ochronną błony śluzowej jelit. Wykonają dobrą pracę, a resztę zrobi sama natura. A skażinu ponieważ to no, w Polsce to tylko gaworycz, czy to jest adno coli. To... Powiedz proszę, dlaczego u nas w Polsce jest tylko jedno pojęcie szczepu coli złego, chorobotwórczego? Myślę, że dzieje się tak dla, dlatego, że nasz szczep NISE M17 jest szczepem leczniczym, a w organizmie można znaleźć szczep koli agresywny. Ten szczep bierzemy na posiew poprzez wymaz z gardła. Może on występować w moczu, bo poprzez narządy wydalnicze organizm pozbywa się tego agresywnego szczepu. Może być na skórze i wywoływać silny świąt. Jest to szczep patogennej coli. I tam u nas всегда, вот, na wyjawia... Przy jego po od razu szukamy wrażliwości na leki z pomocą których możemy go zwalczyć. U nas bardzo dobre wyniki daje lek Cepoduxin. W Europie jest bardzo dużo tego agresywnego szczepu. Słyszałem, że nariny zwalcza ten szczep koli. Nie. Nie? Tak nie jest. Na początku zwalczamy go antybiotykiem przez 6 dni, a potem przyjmujemy narinę. Muszę dodać, że leczymy salmonellę za pomocą nariny. Badanie było prowadzone w Klinice Chorób Zakaźnych i zaobserwowano, że po 14 dniach przyjmowania nariny salmonella ustępuje. Ale staramy się szybko leczyć dzieci i nie praktykujemy takiej obserwacji. Nie starcza nam cierpliwości. Zaś opis tej naukowej pracy o zwalczaniu Salmonelli jest w naszej bibliotece. No 14 dni, kiedy dziecko boli, to, nie rozguliwamy się, szybko usuniamy ten A работа, to jest naukowa. U nas, po moim, nawet w bibliotece, ta broszura powinna być. Na 14 dni Salmonelli się a potem długo na rynie, nie ma a jeszcze jedna rzecz. U nas mnogo dzieci, kiedy przychodzi do szkoły. Proszę, powiedz jak lecić dzieci. Jak dzieci idą do szkoły, to od razu zaczynają się choroby gardła, katar, zapalenie zatok. Czy można robić inhalację z nariny? Tak, jak najbardziej. Wydzielienie, da, zdeswydzielenie i da. No, jak przyjmować bo ja czytałem, że można Inhalację, tak? Inhalację. Cała nasza śluzówka, nosa, gardła, popwy pokryt jest pokryta pałeczkami nariny. Jeśli jak jest ich mało, zaczynają się choroby. Dlatego inhalacje są skazane. Jak już powiedziałam, chińscy lekarze 6000 tysięcy lat wstecz wykazywali się mądrością i mówili wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Proszę wyleczyć jelita i zniknie zapalenie zatok. Ale leczymy laktobakteriami. I dużo, Jak ich jest dużo w jelitach, to one przechodzą na śluzówkę całego organizmu i ją uzdrawiają. I nie ma kataru, a zatoki są zdrowe. Kiedy jest vaginit, Na Narinne leczymy też stany zapalne pochwy u kobiet. Zdrowe jelita to zdrowie całego organizmu. I dlatego narinny jest naszym panaceum. organ wydzielają z organizmu, żeby nie

U nas nawet występują takie smakowe pastylki z nariny, które przynoszą poprawę przy aftach, schorzeniach stomatologicznych i różnych innych schorzeniach górnych dróg oddechowych. Ale musimy pozbyć się patogennej mikroflory i może nawet żyć 200 lat. A teraz zademonstruję Tobie film, ale nie będę go tłumaczyć. Proszę samemu zobaczyć i wyciągnąć wnioski. Это здоровый кишечник. Я вам ранее уже показывал. Это здоровое лито. Я уже его показывал. Видим, что его состояние хорошее. Танцы люди не хворуют. Это тоже здоровый кишечник. Если меня подвергнуть обследованию, то будет примерно такое состояние кишечника. А то есть образ здорового элита вегетарианина. Человека, который абсолютно не принимает мясо подобные продукты. Местами, конечно, попадаются налипшие сгустки стула. Это из-за не всегда хорошей воды. Но в целом этот человек здоров. А в этом месте, если споживаем много мяса и рыб, и это в такой способ, что не можно есть за много белка. Если ем хлеб, то стенки элита легко расхудшатся. Хлеб повышенную чувствительность. Принимать пищу с высоким содержанием протеинов нельзя. Если принимать зерновые продукты, стенки кишечника немного размягчатся. Это начальная стадия дивертикулеза. A tutaj widzimy, jak wygląda jelito przy spożyciu mięsa, ryb, mleka, serów, owoców, warzyw itp. Jelito się kurczy. Jest bardzo czułe i człowiek odwiedza WC ze trzy razy dziennie. I tu zaczyna się proces divertikulosis. W jelizach powstają uchyłki. I z nich się Człowiek chodzi na robotów w kampanię, zawieszuje pieszy i chodzi w toalet. A teraz widzimy nasilenie tego procesu diverticulosis. Powstają rwane uchiłki, jelito jest skurczone i przejście jest utrudnione, a na błonie śluzowej jelita grubego zatrzymują się resztki jedzenia. I to sposobstuje obrazowanie nakaplini w tłustej kiszce. Jelito grube powinno być czyste, a tutaj widzimy jelito grube w stadium zabrudzenia. Tak wygląda jelito chorego na raka gruczołu słodkowego. Po czterech miesiącach kuracji jelito chorego się oczyściło, co widzimy na załączonym obrazku. A tutaj widzimy jelito grube chorego na raka płuc. Jego jelita są strasznie zabrudzone. Następuje zatrucie całego organizmu, a zwłaszcza wątroby. Przy zastosowaniu leczenia ekstraktem bakterii mlekowych przez dwa miesiące stan jego jelit bardzo się poprawił. Widzimy jelita tego samego chorego po dwóch miesiącach kuracji. Podczas takiej kuracji trzeba pić dobrą wodę oraz przestrzegać odpowiedniej diety. Jeżeli bez przerwy kontynuujemy leczenie, to widzimy, jak jelito grube się oczyściło. Proszę zobaczyć, jak w tym wypadku jest zabrudzony jelito grube. To jest jelito chorego, który chorował na raka gruczołu zutkowego. Potem chory zaczął pić dobrą wodę, przyjmować czysty ekstrakt bakterii mlekowych i na następnym obrazku widzimy, jak wygląda jego jelito po tej dwumiesięcznej kuracji. Jego jelite stały się całkiem czyste. Po takiej kuracji, przy takim stanie jelit, choroba nie powróci. Jeżeli jelito będzie zanieczyszczone, to chory może spodziewać się nawrotu choroby. To jelito mężczyzny w wieku 37 lat. Chorego na raka prostaty. Od młodości spożywał on dużo mięsa. Wypijał dziennie 2 litry mleka. Po przeprowadzonej operacji był poddany kuracji czystym ekstraktem bakterii blekowych. A tutaj widzimy jego jelito po 3-tygodniowej kuracji. Jego jelito grube jest całkowicie czyste. A tutaj jeszcze jeden, ostatni przykład. Ten człowiek przeszedł chorobę rakową. A tutaj na zaznaczonym obrazku widzimy absolutnie zdrowe jelito grube tego człowieka. Po dwumiesięcznej kuracji ekstraktem bakterii mlekowej. I nie chodzi tylko o to, by przyjmować cały czas ekstrakt czystej bakterii mlekowej, pić wodę, jeść dużo owoców i warzyw. A chodzi o to, żeby w jelitach utrzymywać prawidłowy bilans bakteryjny. Bakterie mleczne, zażywane w postaci jogurtu, nie przetrwają w jelitach, tylko przyjmowanie ekstraktu czystych bakterii mlekowych doprowadza do ich namnażania w jelitach i do prawidłowego mikrobiomu. Jednak istledowanie prowadzone po przyjęciu czystego ekstraktu mleczno-kisłych bakterii, pokazali ich zwiększenie. Tu widzimy, jak wygląda jelito grube podczas procesu zapalnego. Taki proces może doprowadzić do choroby. Aby tego uniknąć, chory powinien całkowicie wyeliminować z diety mleko, pić dobrą wodę i przyjmować ekstrakt. nie i na a także, przyjmować ekstrakt. A tutaj widzimy jelito grube, absolutnie czyste. To efekt u chorego po 6 miesiącach podstępowania według wskazówek. Można podsumować, że jeżeli oczyścimy swoje jelita, to pozbawimy się choroby. Powiedzcie, a jak chemioterapia onkologiczna... Powiedz proszę, onkologiczna, onkologiczna, jak przyjmować na przez chorych onkologicznych e, w trakcie e chemioterapii? Jak im e, można pomóc? Przyjmować, jak pomaszczytym ludziom, którzy... Znajdźcie, kogo? To też przez analizę. Na początku obowiązkowo trzeba zrobić badania, w jakim stanie oraz na ile są uszkodzone jelita chorego. I tutaj pragnę podkreślić, choć mnie nie zapytałeś, natomiast chcę podkreślić, że podczas zażywania antybiotyków my nie zapisujemy osłonowo preparatu na DINę. Nawet w instrukcjach antybiotyków jest napisane, że osłonowo chory powinien zażywać np. bakterie probiotyczne, ale to nie jest dobre dlatego że może zaostrzyć problemy. Tylko po zakończeniu przyjmowania antybiotyku zaczynamy wzbogacać mikroflorę jelitową w żywe kultury bakterii. Jeśli będziemy przyjmować osłonowo probiotyk, to choroba może nam wrócić po dwóch tygodniach. A przy chemioterapii w chorobach onkologicznych? Zalecamy kolin bakterol. On posiada właściwości kancerogenne i bardzo pomaga choremu. My posiadamy preparat Monobakterol oraz Bacterol Forte, Narine Forte. Narine Forte posiada trzy główne bakterie: lakto, Bifido i Coli. Trzeba przyjmować je długo i wtedy są dobre wyniki. Чем дольше, тем надежней. Można dać przeryw, kiedy będzie Tak No, sobie... jak zdrowi ludzie, no bóją się, żeby nie było raka, ponieważ, to e, zdrowi ludzie boją się zachorować na raka. Na przykład, jeżeli w rodzinie byli ty, chorzy na raka, na, na raka czyli ty, jest predyspozycja do choro, fysie, zachorowania, tak? da, czy w e, tym e, przypadku można przyjmować e, e, na linie forte? Nie przyjmować, jak, skończ. Znajdzie. Jest, jest. bezpiecznie było. ludzi no, nie, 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 ludzie u nas nie robią tych. Tiety... Czy no. e, to Tak, ja już mówiłam, można. A co możemy przyjmować w przypadku, kiedy nie robimy badania? tak. Macie w swojej ofercie na linę Matsum, na linę Jogurt. Proszę zacząć od Matsun. On jest bardzo dobry. Jak już powiedziałam, nie ma właściwości przylepnych i nie namnaża się w błonie śluzowej jelit ale bardzo dobrze oczyszcza ich florę bakteryjną. Jeżeli zażywamy narinę jogurt, to on w swoim składzie posiada taki ferment, który osadza się na błonie śluzowej jelita i namnoży dobrą florę bakteryjną. Można zażywać według protokołu. 20 dni na narinę, 20 dni jogurt narinę, 20 dni kefir narinę. One wszystkie bardzo dobrze wpływają na florę jelitową i każdy z nich posiada inny szczep leczniczy. Trzeba jeść mniej mięsa lub nie jeść go w ogóle, nie pić mleka i jeść dużo błonnika w postaci warzyw i owoców. Taka dieta odkwasza organizm i stwarza dobre środowisko pH w narządach trawiennych człowieka. Jak to? Nie należy jeść mięsa? Nie nie jak ja wszystkiego nie wiem. Są rekomendacje, jak widziałeś na filmie, żeby ograniczyć lub całkowicie zaprzestać jedzenia mięsa. Według mnie nie można całkowicie nie jeść mięsa, po prostu trzeba jeść go mniej. Mięso posiada witaminy B12 oraz inne, które otrzymujemy podczas jego spożywania. Wegetarianie i weganie przecież żyją długo i są zdrowi. Organizm to taki skomplikowany komputer, który sam wychwytuje spożywienia i przyswaja wszystkie niezbędne dla niego witaminy, mikroelementy i pierwiastki. Bakterie coli w swoim szczepie posiadają właściwości wytwarzania w organizmie 11 bakterii z grupy B. Po czym powiedz, czy trzeba i jak trzeba zażywać witaminę C? Witaminę C to Witamina C jest bardzo dobra. Uważam, że szczególnie w Waszym klimacie, w Polsce, obowiązkowo trzeba zażywać witaminę C. Raz dziennie, podczas obiadu. Witamina C posiada bardzo dobre właściwości przeciwgrzybiczne. Uważam, że w organizmie grzyby biorą udział we wszystkich zjawiskach patogennych. A witamina C ma właściwości przeciwwirusowe i przeciwgrzybiczne. Bardzo dużo witaminy C, dobrej witaminy, jest w świeżo wyciśniętych sokach. Dzisiaj mamy takie środowisko, które sprzyja rozrastaniu się grzybów. Są to konserwanty, woda chlorowana itd. Moi koledzy kardiolodzy opowiadają mi, że kiedyś zauważyli, iż mogli wychwycić prawidłowy rozwój reumatyzmu. A dzisiaj w organizmie chorego jest tyle grzybów, że proces reumatoidalny jakby się rozmywa i można go szybko wychwycić. I zacząć leczenia. Teraz mamy epokę grzybów. Nawet u nas w kraju, gdzie jest dużo słońca, tego grzyba jest bardzo dużo. A w wilgotnym klimacie on się jeszcze szybciej rozmnaża. Tak sądzę, bo po latach praktyk mogę po ogólnym wyglądzie człowieka stwierdzić, czy jest on nosicielem patogennych grzybów. Jak byłam w Niemczech, to widziałam bardzo dużo osób, które mają takie zewnętrzne oznaki. Proponuję mieszkańcom Niemiec bardzo często wyjeżdżać z kraju. Tu muszę wyjaśnić, że oni tak właśnie postępują. Starają się dołączyć do zarządzanych urzędowo świątecznych dni, dodatkowo jeszcze parę dni urlopu i wyjeżdżają nad morze. Trzeba przebywać na słońcu, opalać się, bo słońce zabija patogen grzybowy. I przy opalaniu człowiek dostaje dużo korzystnej dla organizmu witaminy D. I jaka u was w kraju jest norma witaminy D? Muszę przyznać, że nawet w naszym słonecznym klimacie 94% ludności ma niedobory witaminy D. Podajemy witaminę D w zależności od choroby oraz przebywania na słońcu, w zależności od tego, u kogo jaki jest niedobór tej witaminy. Rozumiem, ale proszę powiedz, jaka jest potrzebna ilość witaminy D dla człowieka? Tak, u nas, wzrogu, jak i na całym świecie, międzynarodowa norma stanowi 200 jednostek dla dorosłych, 450 jednostek dla dzieci na dobę. Tylko trzeba, żeby człowiek posiadał taką ilość witaminy w swoim organizmie. A czy jest to możliwe w naszych warunkach klimatycznych? I 450. 450 dzieciszek? Tak, według naszych norm dorosły powinien mieć 200 jednostek i 450 jednostek dziecko. Natomiast teraz choroby postępują. Na przykład przy chorej tarczycy lub cukrzycy lekarz zaleca dużo więcej, w zależności od braku tej witaminy. Od 1000 do nawet 5000 jednostek dziennie. Firmy produkujące witaminę D przeprowadziły bardzo dużo badań w tym temacie. Muszę przyznać, że witamina D bardzo korzystnie wpływa na mnożenie i jakość laktobakterii. Przecież przybywanie i opalanie się na słońcu bardzo korzystnie wpływa na produkcję witaminy D w organizmie. Zaś ta witamina aktywnie włącza się w proces ilościowego i jakościowego wytwarzania laktobakterii. A przez laktobakterie następuje proces uzdrowienia organizmu. My doradzamy przyjmować laktobakterie na noc. Takie też były rekomendacje japońskiego profesora w oglądanym przez nas filmiku. Doradzamy tak, bo w nocy, kiedy człowiek śpi i odpoczywa, w jelitach powstaje środowisko kwaśne. Rano proponujemy pić coli bakterie. Zalecamy przyjmowanie bakterii koli pół godziny przed śniadaniem. Wytłumaczą dlaczego. Kolibakterol do swojego Podolibacterol. pozytywnego Podolibacterol. działania potrzebuje właściwości, właśnie środowiska kwaśnego. A w ciągu dnia proponujemy zażywać bifidobakterii. Można również zażywać wszystko razem, bo tak jest łatwiej dla chorego. W narinę forte te wszystkie bakterie są podane w korzystnych dla organizmu proporcjach. Tak, no, a jedno, jedno, jak z... Czytałem, że narinę było stosowane podczas awarii w Czarnobylu. Czy to, to prawda? W Czarnobylu. W Czarnobylu. I były osiągane przez tym dobre wyniki. Japończycy przez długi czas kupowali u nas preparaty na narynne. Nawet chcieli sami produkować te szczepy bakteryjne u siebie. W 2011 roku podczas wybuchu reaktora atomowego w Fukushimie kupowali nasze szczepy w bardzo dużych partiach. Nawet podjęli wysiłek uruchomienia produkcji w Japonii, jednak on się nie powiódł. Być może nasza woda, powietrze posiadają specyficzne właściwości do produkowania szczepów na rynek. A jaki efekt ma narinę na ludzi, którzy otrzymali dużą dawkę promieniowania? Czy narinę działa przy stosowaniu radioterapii? Nie, narinę tylko sprzyja i pomaga w odbudowie odporności przy napromieniowaniu człowieka. Pierwsze komórki immunologiczne powstają w jelita, i właśnie dlatego, kiedy nasz szczep leczy jelita, to w organizmie wzrasta ogólna odporność, a odporność to najpotężniejszy antybiotyk. Posiada on właściwości antyposożytnicze oraz naprawia i uruchamia wszystkie uzdrawiające procesy organizmu. I witamina D i wszystkie laktobakterie pracują nad podwyższeniem poziomu odporności. Na przykład leczymy dzieci przyprowadzane do nas przez rodziców, które mają problemy z przyswajaniem materiału szkolnego. Mają z wielu przedmiotów szkolnych niskie oceny. Podleczymy ich przy pomocy narinę. Ich wyniki w nauce szkolnej gwałtownie wzrastają, ale leczone naryjne dzieciaki stają się najlepszymi uczniami w klasie. Dziękuję Ci bardzo za wspaniały wywiad. Życzę zdrowia Waszemu narodowi i proszę życzyć dużo zdrowia naszemu narodowi. Jeszcze raz bardzo dziękuję.